Ale moi drodzy, witam serdecznie. Dzisiaj chillowo sobie poreagujemy tutaj, prawda, na wszystkie świetne TikToki, przyjaciele, dzisiaj, tak. Dzisiaj mniej budowanka, dzisiaj normalne TikToki, takie bardziej... O, na przykład takie, że kolega mu zabrał slajma i on se zginął, haha. <laughs> Moi drodzy, chcecie więcej takich odcinków? Oczywiście zostawcie łapeczkę do góry. I tu mamy Oreo, tak? To już kiedyś było. To już kiedyś widziałem. <laughs> Steve'ek? O, Steve'ek! A, żeś się wzbogacił. <laughs> Subskrybuj. A właśnie, moi drodzy, na ekranie macie trzech ostatnich obserwujących. Zawsze zapominam o tym. A chcę o tym wspominać, przyjaciele, bo chcę rozwijać Insta, żeby wrzucać w ogóle zdjęcia. Bo coraz więcej ich wrzucam. <laughs> Idź na dół. No idę, no. O. Ten tańczące, prawda? Mhm. Jak w Minecrafcie się otwiera drzwi. W Counter-Strike'u tak. W Fortnite'cie. <laughs> A w Modern <laughs> totalnie inaczej, nie? Z buta wjeżdżam, tak zwane. Mhm, to jest takie nawiązanie. A, że ja jestem gównem, rozumiem, tak? Nie, nie lubimy się, nie spodobała mi się. Słaba ta kombinacja. <laughs> Co to jest bitwa z psami? Serio? Naprawdę? Bijesz się z psami? O, idzie do Kinga psów. A, ja wiem, co to będzie za efekt, no. To jest po prostu montaż, nie? Ale ładny zamek tam jest w ogóle. Mega ładny. Bagna, mój ulubiony biom. <laughs> Co jest jakiś... O, on na telefonie w ogóle gra, moi drodzy. Ostatnio, jak ktoś nie widział, to nagrałem nawet Minecrafta na telefon i nawet spoko się grało, nawet spoko. W sensie ciężko, ale spoko. Go down for free diamonds. Aha, idź na dół po darmowe diamenty, jasne. Oczywiście, że pójdzie, nie? I będzie spadł. Proste. Co to jest? Jaka wyrzutnia armatia kotowa! Co, tak się da? Jak wywaliło te wszystkie koty. O nie. Okej. Okay. <gasps> Jaki pech! Normalnie Enderman sobie to przyszedł tak. Tak znikąd po prostu. O Jezu, ale schizę miałem teraz. Znowu montaż, nie? No. Fajnie zmontowane. W sensie fajnie się to ogląda, nie? Tak kurde. Uspokajająco. Spoko. O, zmiana, zmiana, pustynia, zwykły biom. Jakiś górzysty? Nie, grzybowy. O, wskok do komina. <laughs> O, nether nagle. <laughs> Ile tych biomów jest? O, i end. Aha, to była na tym ciemnym... Jezu, jaki małpiszon!
Co go biło, bo... Co go bije? Czym no małpę... Aha! Coś go goniło, ty! Czy to jest... To niezły villager w prawdziwym życiu. Co może coś sprzedaje? Może w plecaczku ma jakiś asortyment. To będzie jakaś budowa? AirPodsy! Ja nie mogę. I faktycznie to wygląda jak AirPodsy. Mógł dać żelazne w sumie buty. Ale będzie bomba. <laughs> Czemu mnie to rozbawiło? <laughs> Jaka bomba świniowa. Świniowy dynamit. O. Zdarza się najlepszym, jak to mówią, nie? Niestety. O, żyje. Czy wiadomo, że to jest ustawione, ale fajnie, fajnie, fajnie. <laughs> To ma chińskie napisy jakieś, no. Na razie. <laughs> Po japońsku albo po chińsku ten. Mhm. A, Baby Yoda. <laughs> W sumie nie pomyślałem o tym, faktycznie wygląda jak Baby Yoda. A ten, co z jakimś jaszczurką gra w Minecrafta? Daj mu zjeść jakąś mrówkę minecraftową. <laughs> Co jest grane? A, to jest 2D arcik. Na telefonie to jest zbudowane. Co? Nie, no jak oni to robią? To jest niemożliwe. Musiała to jakaś osoba zrobić. Nawet jak on tego nie zrobił, kto to nagrał, to jakaś osoba musiała to zbudować. No nie wierzę w to. Masakra. Znowu? A, PewDiePie. No i takie coś w porównaniu do tamtego to jest nic. Dosłownie, to jest po prostu zwykły znaczek PewDiePie'a. Jak mężczyzna kopie diamenty? Mhm. Oreo. <laughs> Oreo. Oreo, Oreo. O, Ri. <laughs> Super. Bez Minecraft skins. Thanos. Nie no, Palionowy ma najlepszego skina, nie? <laughs> Steve Harvey, <laughs> jaki gościu z wąsem. Herobrine. To taki Aha, to jest Tomek i przyjaciele, nie mogę. W dół? Co to był za las? A to są na modach jakieś te... O, i creeperek oczywiście musiał być. O, lis, o! Ty, ale perfekcyjnie jest wybudowany. Jest identyczny. Mnie to bawi, że ten ogon jest taki, tak se stoi po prostu ten ogon. No lisek. Spryciula, nie? To jest na telefonie ten Minecraft jest?
Co to jest za kurczak? Skąd kurczak mushroomowy? Przecież krowy są tylko takie, co jest grane? Znowu jakaś modyfikacja. Tyryry, tyryry, tyry. O, zasuwa po niego. O, przypał. <laughs> Strasznie rzadkie są ostatnio. Znaczy, kiedyś mam wrażenie, że widziałem takich zombiaków właśnie. O, i psy go chciały zjeść, smoko. No nie, to są sama miłość, moi drodzy. Piękne. A to co to było? Co to było za teksturpaki? Otwórz drzwi. <laughs> On się w dupie przez okno. O, otworzył! <laughs> Click for Christmas, o. Święta! Co? Ale koks! Moi drodzy, nie mogło zabraknąć TikToków z budową, tak? Nie mogło. <laughs> Nie mogło zabraknąć. Co, bo to będzie jakaś półeczka prawdopodobnie. I z banerkiem. Ten banerek jest jak... On ma takiego rainbowka jakby, ten, znaczy nie rainbowka, ale... Zapomniałem, to cieniowanie takie jakby. No nie, zwykły biały jest. A, to jest ten! A, że to jest lustro! Mega fajne. Tylko jak zrobić taki banerek? Nie zdążyłem zobaczyć. A i tutaj się na krzesełko. Mega ładne, no. Bardzo... Jak to się nazywało? Jezu, zapomniałem tego słowa, co dziewczyny mają właśnie takie. Do malowania się i tak dalej. Nie pamiętam, a nie chcę powiedzieć głupoty. No weź tu piasek <laughs> tylko. I go zablokowałeś, no i co z tym? Aha. Spoko. No nie wiem, jakoś... Nie podoba mi się to, ale okej, no może być, tak? Innego pomysłu na to bym nie miał też. Co jest? Parkour serowni? <laughs> Nie, no to będzie jakaś półeczka. No nie, to będzie zwykła półeczka na książki. <gasps> Ale ładne! To jest tak banalne, a tak ładne. Ej, nigdy nie pomyślałem, żeby zrobić tak. Zawsze zamiast tego, nie wiem, jak to się nazywa, baniaka, kurde. Nie, zawsze dawałem drewno pod to. Też fajnie wygląda. Mhm. Ten filmik to jest standard, moi drodzy, każdego odcinka z TikToka, naprawdę. W każdym filmie z TikToków mamy film od tyłu, jak sobie gościu spada po prostu przez jakąś spiralę. Jest fajnie. <laughs> Co on robi? To zawiśnie jakoś. Przecież nie wiem. Aha, chciał tak postawić to. Czy to będzie siedzonko? Ja będzie się dał siąść na tym? Nie no, niemożliwe.
Serio się da usiąść. Ej, to fajnie wygląda. O nie, a teraz było ten. Ale zarąbisty tron. Co on z piasku to buduje? Co jest? O, pokaż, pokaż ten pejzaż piękny. Piękny pejzaż. Ten pejzaż to jest... Co to? Człowiek, drugi człowiek, trzeci człowiek. A, to jest Logan Paul i KSI? Chyba tak, no, walka. Nie wiem, czy znacie, zagraniczni bardzo popularni youtuberzy. <laughs> I Logan Paul ma pełno TNT w plecach. <laughs> Masę. O, znowu jakaś półeczka. Prawda? Półeczka. Zwyczajna. <laughs> Nie mogę. Dobrze mi się ogląda te filmy. A tutaj sobie zawsze robię taki pokój, żeby to fajnie wyglądało. A, ej. Fajny design do domu. Jak macie taki duży dom, to jest dobry design. Fajnie wygląda. Nie wygląda to źle. Różowy wyrko. Już do mnie na razie to nie przemawia. <laughs> Bardziej dla dziewczyny chyba coś, co? Ale sprawdźmy. Może będzie spoko. W sensie... Fajny pomysł na razie na wyrko, prawda? Tutaj można lampką nocną dać. O, jest znowu lampka nocna znowu z jajek żółwich. Czemu? Co ty jeszcze planujesz? Aha, są półki na byle co. Można stawiać normalnie. Fajne, no. Minimalistyczna sypialnia, o, dla jednej osoby. Fajne, podoba mi się. Bardzo przyjemne. <laughs> A co my tu mamy? A to będzie coś A to jest lampa. <gasps> Tak. Ładna, bardzo ładna. Ma swój urok. Moi serdeczni przyjaciele, bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapeczki do góry, dużo łapeczek do góry. Subskrybujcie kanał oczywiście i widzimy się oczywiście jutro, bo codziennie są odcinki. Przynajmniej się staram wrzucać codziennie, ale są. Także subskrybujcie kanał, trzymajcie się i na razie.